No dobra, Barbie, to ja już lecę. Umówiłem się z kolegami, będziemy grali w piłkę. Zostajesz z Chelsea, tak więc życzę Wam miłego dnia. Widzimy się za kilka godzin. Jak wrócę, zrobimy wspólnie obiad.
Ale super! Barbie, pobawimy się. Co będziemy robić?
Bawisz się, proszę, proszę, pobaw się ze mną lalkami. Oj, Chelsea.
Nie uważasz, że jestem już trochę za duża, aby się bawić lalkami?
O, porysujmy, co? Porysujmy jakieś ładne obrazki. O, proszę. Oj, Chelsea, ale nie mam żadnych kartek ani kredek tutaj. To zagrajmy w planszówkę. Strasznie boli mnie dzisiaj głowa, wiesz? A może na chwilę pobawisz się sama? U mnie u góry w sypialni?
Mogę iść na górę? Sama? Ale super! No pewnie, że się pobawię. Przywiozłam ze sobą trochę zabawek, trochę lalek. Pobawię się u góry.
Chelsea, tylko nie narób bałaganu, dobrze? Pamiętaj, że ja i Ken tam śpimy i nie może być tam bałagan.
No przecież wiem, Barbie. Idę do góry, idę do góry. E, jak coś, to przyjdź do mnie. Nie wołaj, bo jak się bawię, to nigdy nic nie słyszę. Idę do góry, idę do góry.
O, nareszcie chwila spokoju.
Nie to, że nie lubię swojej siostry. Ja ją kocham, ale czasami po prostu gada i gada jak najęta. Wow! Sypialnia Barbie i Kena jest super! Duże łóżko, idealne do skakania, aby się na nim poturlać również.
A co to? Barbie zbiera maskotki?
O nie, nie, nie. Zamiast tych maskotek tutaj będą moje lalki, więc maskotki stąd. Hops, zabieram i zaraz ustawię moje laleczki.
Ale Barbie ma duży telewizor. O rany, pewnie z Kenem oglądają tutaj super filmy.
Ciekawe, czy moje lalki się tutaj zmieszczą. Mam ich naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo.
Oczywiście chodzi o lalki lol Surprise.
Moje ulubione i moje ukochane. Mam ich mnóstwo, mnóstwo lol Surprise z różnych sezonów i z różnych serii, brokatowe, kolorowe i czarno-białe. I mnóstwo zwierzaków. Zaraz pokój Barbie zamieni się w przepiękny pokój lol Surprise.
Na początek kilka laleczek tych brokatowych wyląduje tutaj, na łóżku. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. <laughs> I mają mnóstwo brokatu.
Tu.
Mienią się i błyszczą z daleka. Liczcie uważnie, ile tutaj jest wszystkich lol Surprise. I napiszcie na dole w komentarzu oczywiście odpowiedź. Ale to dopiero wtedy, jak już wszystkie będą ustawione. No widzicie? Teraz chyba każdy mi uwierzy, że mam gigantyczną kolekcję lol Surprise. Ale brakuje mi tutaj kilku laleczek. No wiecie, takich z prawdziwymi włosami. Z najnowszej kolekcji lol Surprise Hair Goals. Marzę o takiej lalce od dawna. I wiecie co? Zaraz taką będę miała. No bo tę lalkę mam schowaną na dole. Nie zdążyłam jej przynieść do góry, do Barbie. Musimy zejść na dół, do kuchni. Obok mojej walizki stoi. Wiecie co? Chodźmy powoli, tak żeby Barbie nie zauważyła, że stąd zniknęłam. Musimy być cichutko, tak aby Barbie w ogóle, ale to w ogóle, słuchajcie, się nie zorientowała. Chyba się udało, nawet w stu procentach. Barbie w ogóle się nie zorientowała, że ja zeszłam na dół. No to chodźcie, przejdziemy obok kuchni i zobaczcie, oto moja nowiutka lol Surprise. Tadam, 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 tadam. Tak oto ona wygląda. lol Surprise Hair Goals.
Co, myśleliście, że już wam ją pokażę? Nie, no co wy? Schowana jest jeszcze w pudełku. Makeover Series. Musimy, zobaczcie, tutaj rozpiąć ten suwaczek. W środku znajdziemy aż piętnaście niespodzianek i będzie nowa lalka. Barbie siedzi w salonie. Cichutko musimy to zrobić. No i zaczynamy otwieranie. W takim razie przenosimy się do świata lol Surprise, no i otwieramy najnowszą serię zabawek lol Surprise Hair Goals. Suwaczki otwierają się bez problemu. No i ściągamy jak zwykle warstwa po warstwie. Hops. Wow, słuchajcie, zobaczcie! Trafiliśmy na jakąś złotą kapsułę. O rany, w środku będzie wyjątkowa laleczka. Póki co tutaj jest pokazana taka y, bardzo kolorowa laleczka, która uwielbia kolory. Chyba jest jakąś artystką. Ściągamy kolejną warstwę. Hops! I wyleciały nam niespodzianki. Oczywiście naklejki. Wcześniej jeszcze rebus, jakaś ulotka i magiczne zwierciadło. Na rebusie mamy narysowano nożyczki, a wcześniej tutaj jest jakby jakaś taka księżniczka, może bardziej o wróżka, która ma skrzydełka i właśnie różdżkę w rączce. Rozwiązaniem jest hasło Pixie Cat. A tutaj mamy naklejki. Je możemy wykorzystać, aby ozdobić naszą lol Surprise, ponieważ te naklejki to jest taka imitacja spinek oraz zwierciadełko, przez które jak patrzymy, wszystko mieni się. Złota kapsuła zwiastuje jakąś ekstra fajną niespodziankę. Ściągamy górę, a mamy, słuchajcie, pierwszą niespodziankę. Pierwszy woreczek, a w środku woreczka musimy mieć oczywiście złotą jakby taką rączkę do naszej kapsuły, a w zasadzie do naszego sprayu do włosów. Montujemy to tutaj z jednej i z drugiej strony, tak aby powstała nam taka rączka jakby do torebki. I w ten sposób za rączkę możemy podnosić kapsułę. Teraz odkręcamy ten środek.
I hops. <gasps> Zobaczcie, widać troszeczkę naszą laleczkę, a w zasadzie ten skafander, w którym jest schowana lalka. Wow, słuchajcie, no bosko to wygląda. Czas teraz na tajemnicze drzwiczki. I Hairspray Ultra Hold, czyli bardzo mocny spray do włosów. A, wyleciały niespodzianki, zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jest również o, nasza laleczka, w zasadzie laleczka, która ma ubrany póki co taki skafander. Trochę to wygląda jak żelek, trochę jak jakaś galaretka. Pięknie to wygląda. I do tego jeszcze są dwie takie niespodzianki schowane w takich kapsułach. Zaczynamy i co my tutaj mamy? Buciki! O rany, zobaczcie, jakie malutkie! <laughs> I brokatowe! Brokat mają tutaj na górze, widzicie? Ekstra to wygląda i nawet taką złotą kokardkę jeszcze, a buciki są czarne. Chyba tutaj powinna być reszta stroju. Uwaga. O, zobaczcie, jakby jakaś taka szarfa, tylko że w kolorze złotym. I strój! O, patrzcie na to! O rany! To jest chyba jakaś poważna gwiazda i to mega, skoro nosi takie brokatowe ubranko. Teraz sięgniemy po te wałeczki. Je również musimy teraz otworzyć w kolorze złotym. To są wałki do zawijania loków na głowie. <laughs> Butelka czerwona z czarnym smoczkiem. O, słuchajcie, nie chce coś mi tutaj wyjść. Zaklinowała się. Ekstra wygląda, ma mnóstwo brokatu tutaj na górze. Ten brokat się tak ładnie mieni. I ostatnia niespodzianka. Okulary. Ależ pięknie wyglądają, takie czarne, słuchajcie, z, ze złotym obramowaniem. Tak więc zobaczcie, tak prezentują się wszystkie niespodzianki. A teraz czas na tę wyjątkową laleczkę. Wyjątkowy skafander. No to może słuchajcie najpierw... A, widać tutaj czarne włosy. <laughs> Ściągniemy ten dół. I zobaczcie, z tego również możecie sobie zrobić jakiś strój. Ale śmiesznie, zobaczcie, gołe ciałko, takie troszeczkę mocno brązowe i biała rękawiczka. A jak ściągniemy to z głowy, to mamy piękne, słuchajcie, czarne włosy. Nie są one prawdziwe, ponieważ jest to wyjątkowa laleczka, cała obsypana brokatem. Ależ pięknie, ma brązowe oczy.
Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy Wy lubicie te brokatowe lol Surprise. Albo może macie laleczki lol Surprise z jakiejś innej serii swoje ulubione. Może z Underwrapu. Szarfę chyba przekładamy w ten sposób tutaj. Możemy ją jeszcze zapiąć. Buty. Zaraz sprawdzimy na ulotce, któż to taki. I okulary. Wow, słuchajcie, to jest jakaś gwiazda muzyki. To jest naprawdę ktoś wyjątkowy z buteleczką. Czy mamy to coś na ulotce? Tę laleczkę? Mamy ją nawet tutaj, zobaczcie, pokazaną na przodzie, na tym plakacie. I to są y, laleczki z tej grupy, ta laleczka i dwie są takie dostępne brokatowe, Glamour Queen i Shimon Queen. My trafiliśmy na Shimon Queen z klubu, z klubu brokatowego. Wszystkich laleczek jest tyle do skolekcjonowania.
Wow, ale czad! Słuchajcie, miałam mieć prawdziwe włosy, ale brokatowa też jest super. Ja uwielbiam brokatowe lol Surprise. Moim zdaniem są najładniejsze. A ta tutaj? O, ja cię kręcę, zobaczcie. Jak jakaś gwiazda muzyki, jak Michael Jackson. Teraz muszę zabrać laleczkę, no i wrócić na górę. Tylko znowu tak, żeby Barbie mnie nie zauważyła. Będzie wściekła, że mam tyle zabawek do niej zabranych. O rany, no dobra, słuchajcie, bierzemy tę lalkę i pędzę, tylko cicho, wszyscy musicie być cicho. Znowu musimy przejść na paluszkach, aby Barbie w ogóle się nie zorientowała.
No i się udało! Barbie w ogóle nie wie, co ja tutaj wykombinowałam. Ale przecież pozwoliła mi się bawić tutaj, więc chyba nie powinna być na mnie zła. Laleczek jest naprawdę dużo.
Ta najnowsza brokatowa wygląda pośród nich naprawdę ekstra.
Co to za hałasy? Co tam się dzieje? Ach, Chelsea jakoś podejrzanie długo siedzi tam u mnie na górze.
Barbie, już jestem, wróciłem.
Jestem okropnie głodny. Byłem na dole w kuchni, ale tam jest straszny bałagan.
No cześć, Ken. I jak było na meczu? O, pewnie jesteś zmęczony.
No przecież mówię, Barbie, że jestem głodny. A w kuchni to leży jakieś mnóstwo papierków, wszystko porozrzucane. Ja nie wiem, jak ty zajmujesz się tą Chelsea.
Ken, ale to niemożliwe. Chelsea jest na górze.
U nas w sypialni. Od kiedy wyszedłeś i niemożliwe, żeby narobiła bałaganu w kuchni. Co, Barbie, ty myślisz, że ona tyle godzin wytrzymała bez żadnych głupot w jednym pokoju? Ja ją znam. Ona zawsze ma szalone pomysły. Nie, Ken, nie mów tak. Ja cały czas tutaj byłam. Była cisza i spokój. No chyba bym coś usłyszała, jakby się coś działo. No a, no a jeżeli coś mnie ominęło? O nie!
Barbie, nie denerwuj się. Chelsea to tylko dziecko.
Za późno. Już zdążyłam się zdenerwować. O, co to ma w ogóle znaczyć? Och, głowa mnie, ała, rozbolała. Idę do góry, po cichu, żeby przyłapać ją na gorącym uczynku. Co ona tam kombinuje? Na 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 na. Moje ukochane lol surprise. Chelsea, Chelsea, kochanie, y, chodź, zrobimy razem obiad. Chelsea, co ty żeś tutaj narobiła? O rany, zniszczyłaś mój pokój. Skąd ty masz tutaj tyle zabawek? Skąd ty to w ogóle wszystko stąd wytrzasnęłaś? Chelsea! Nie no, jak Ken to zobaczy, to a, będzie wściekły! Ja nie zamierzam się niczym denerwować. Będę siedział tutaj spokojnie. Barbie, ty się tym zajmij. Ale Barbie, nie krzycz. Pozwoliłaś mi się pobawić. No to wyciągnęłam z walizki wszystkie swoje lol surprise. Przecież to nie moja wina, że mam ich tutaj tak dużo. No zobacz, to moja gigantyczna kolekcja. Chelsea, a ty czasem nie ruszałaś się stąd? Cały czas siedziałaś w pokoju? No tak, cały czas się tutaj bawię. Jesteś pewna, że nie byłaś na dole na przykład w kuchni? Nie, Barbie, naprawdę. Yy, cały czas się bawię u ciebie w sypialni.
Chelsea,
nie kłam, bo ja o wszystkim wiem. Aż ty jesteś niedobrą dziewczynką. Oj, no wiedziałam, że się będziesz na mnie złościć. Byłam w kuchni po nową lol surprise. Z tej, wiesz, takiej kapsuły. Musiałam otworzyć i sprawdzić, jaka w środku jest lalka. Oła, znowu rozbolała mnie głowa. Chelsea, czy ty nie rozumiesz, że, że powinnaś mi o tym powiedzieć? Barbie, ale zobacz na tę moją nową lalkę. Ładna, prawda? Wiesz, że ja kocham brokat. No i trafiłam na brokatową figurkę.
Tak, tak, masz rację, ale to nie zmienia faktu, że musisz to wszystko posprzątać. Albo wiesz co? Mam inny pomysł.
Zostajesz u mnie na noc, więc będziesz spała wśród tych laleczek lol surprise.
A ja z Kenem wyśpimy się na dole, w salonie. Tam mamy łóżko rozkładane.
A, dzięki, Barbie! To jest ekstra! Zawsze marzyłam spać wśród tych laleczek. <laughs> Dzięki! Jesteś najlepszą siostrą na świecie.
No dobrze, niech już będzie. Ale pamiętaj, że jutro te lalki znikają.
Dobrze, dobrze, Barbie. Tylko jeszcze trochę się nimi pobawię. Chyba wiele osób chciałoby zamieszkać w takim pokoju z tyloma lol Surprise. Udało Wam się je wszystkie policzyć? Jeśli tak, to jesteście naprawdę dobrzy z matematyki, bo ja chyba nie mam pojęcia, ile tych laleczek się tutaj zmieściło.
Podobała Wam się ta przygoda w domku Barbie Dreamhouse? Chcecie więcej? No to zostawcie kciuki do góry. No i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo na kanale BajkowoTV codziennie nowe, zwariowane, różne, przeróżne odcinki. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!